Do zrobienia środków dezynfekujących będziecie potrzebować alkoholu wysokoprocentowego, czystej przegotowanej wody, żelu aloesowego. Ja mam dodatkowo dwa liście aloesu, ale to nie jest konieczne. Jakiś olejek zapachowy lub olejek glicerynowy. Ja dodatkowo użyję gałązki lawendy. Do odmierzania możecie użyć strzykawki, wagi lub dzbanuszka z miarką, albo wszystkiego naraz. Z mojego doświadczenia polecam używać tylko wagi. W internecie znajdziecie kalkulatory, które pozwalają na przeliczenia rozcieńczeń etanolu. Wpisujecie, jak wysokoprocentowym alkoholem dysponujecie, ile roztworu chcecie uzyskać i o jakim stężeniu alkoholowym ma być wasz roztwór. Wynik otrzymujecie po chwili. Ja chcę uzyskać sto mililitrów roztworu siedemdziesięcioprocentowego, dlatego potrzebuję około sześćdziesięciu siedmiu gramów alkoholu i około trzydziestu dwóch gramów wody. Potrzebujecie też jakiś buteleczek na wasze roztwory. Przelałam sobie spirytus do szklanki, żeby było łatwiej nabrać go strzykawką i odmierzam około sześćdziesięciu siedmiu gramów spirytusu. Teraz dodajemy wody, około trzydziestu dwóch gramów. Moja waga odmówiła posłuszeństwa. Brakowało pięciu gramów do końca. Po zmieszaniu spirytusu z wodą otrzymujemy sto mililitrów roztworu dezynfekującego o stężeniu siedemdziesięciu procent. Do buteleczki wrzucam gałązkę lawendy i dolewam kilka kropel olejku zapachowego.
Nasz spray jest gotowy do dezynfekowania naszych domów, klamek, mebli, telefonów. A po dodaniu kilku kropel olejku z gliceryny może służyć również do dezynfekcji rąk. Przechodzimy teraz do żelu aloesowego antybakteryjnego. Do przygotowania potrzebujemy stu dwudziestu pięciu mililitrów żelu z aloesu i cztery łyżki spirytusu, czyli sześćdziesiąt mililitrów. Dodajemy spirytus i troszeczkę olejku zapachowego, ale nie jest to konieczne, bo sam aloes pięknie pachnie. I mieszamy wszystko razem do uzyskania konsystencji kisielu. Środki do dezynfekcji powinny być stosowane jednak z umiarem. Badania dowiodły, że przesadne dbanie o czystość to jeden z czynników, które wpływają na osłabienie odporności. Ja polecam zabierać ze sobą taki żel czy spray do pracy, na zakupy, w miejsca publiczne. A w domu myć ręce ciepłą wodą z mydłem, które jest równie skuteczne w przypadku niszczenia bakterii oraz wirusów. Żel po chwili wsycha, nie klei się, nasze ręce są suche i zdezynfekowane. Życzę wszystkim zdrowia i popieram akcję Zostań w domu, jeśli macie taką możliwość, zwłaszcza osoby starsze i osoby z niską odpornością, to zostańcie w domu. Pozdrawiam i dziękuję za obejrzenie mojego filmu.